I podczas tej krótkiej osiemnastominutowej wypowiedzi chciałbym, żeby ci z Państwa, którzy nie wiedzą, co to jest budżet obywatelski, może zapytam, kto nie wie, co to jest budżet obywatelski? Ręka do góry. Niewiele osób. Kto kiedykolwiek w ogóle uczestniczył w budżecie obywatelskim, w jakikolwiek sposób, złożył projekt, głosował, ręka do góry. Znaczy jest kilka osób, które wiedzą, co to jest, ale nie uczestniczyły. Także mam nadzieję, że po tym krótkim wystąpieniu będą Państwo zachęceni do, do, do uczestnictwa w poznańskim budżecie obywatelskim, a jeżeli są Państwo z, z innego miasta, to w budżecie obywatelskim w, w Państwa mieście. Chciałbym odpowiedzieć na, na kilka dosyć prostych pytań, ale myślę, że to w jakiś sposób stworzy strukturę i, i, i myślę, że w ten sposób będą mogli Państwo z jakoś coś z tego wynieść. Po pierwsze, co to jest budżet obywatelski? Jakie, jakie cechy powinien po, posiadać dobry budżet obywatelski? Po drugie, skąd w ogóle budżet obywatelski się wziął i dlaczego trafił do Polski? Po trzecie, jakie są zalety budżetu obywatelskiego, jakie są wady budżetu obywatelskiego? I po czwarte, jaka jest przyszłość budżetu obywatelskiego w Poznaniu i w Polsce? Nie wiem, czy Państwo sobie zdają sprawę, ale, ale budżet obywatelski w, w Polsce ma zaledwie cztery lata. Pierwszy został wprowadzony w Sopocie w dwa tysiące jedenastym roku. I trochę chyba przyzwyczailiśmy się, że mamy prawo do, do miasta, ale też do, do wyboru pewnych projektów, do składania projektów. A jeszcze pięć lat temu takiej, takiej możliwości nie było. I te budżety obywatelskie od dwa tysiące jedenastego roku po, po Polsce rozlały się bardzo intensywnie. Jest ich teraz przynajmniej kilkadziesiąt w całej Polsce, zarówno w tych dużych miastach, jak i w małych miastach. No i pytanie, co to w ogóle jest budżet obywatelski? Oczywiście są różnego rodzaju definicje, niektóre definicje są bardziej ogólne, niektóre są nieco bardziej szczegółowe. Ja wychodzę z założenia, że one najczęściej się uzupełniają, ale jestem zwolennikiem ogólnej definicji budżetu obywatelskiego, która mówi, że budżet obywatelski to jest pewien proces demokratyczny, w ramach którego wspólnota lokalna może decydować o części budżetu publicznego. I teraz w tej definicji można włączyć nie tylko miasta, ale także różnego rodzaju inne podmioty, rady osiedli, centra kultury, uniwersytety też mogą prowadzić swoje budżety obywatelskie. Chyba w Poznaniu Uniwersytet Ekonomiczny taką inicjatywę organizował.
W Polsce jest dosyć ciekawa sytuacja, ponieważ nie ma ram ogólnokrajowych, które określałyby, jak budżet obywatelski ma wyglądać i dlatego każda gmina, czy to duża, czy mała, sama reguluje, jak budżet obywatelski w danym miejscu wygląda. No i ma to dobre i złe strony. Z dobrej strony budżety obywatelskie bardzo często biorą pod uwagę różne lokalne uwarunkowania i to jest niezwykle istotne. A z drugiej strony niestety daje to duże pole do manewrowania i, i nadużyć przez, przez różnego rodzaju władze samorządowe. Także czasami jakaś gmina chwali się, że wprowadziła budżet obywatelski, a, a, a ten budżet obywatelski to tak naprawdę jakaś forma konkursu grantowego, niewiele mająca wspólnego z tą ideą budżetu partycypacyjnego. Oczywiście toczy się debata, czy, czy, to, czy stworzyć taką ustawę, czy nie, to jest os- osobna kwestia. Teraz, jakie są podstawowe, istotne elementy dobrego budżetu obywatelskiego? Po pierwsze, powinien być on wiążący. Czyli jeżeli mieszkańcy zagłosują na jakiś projekt i ten projekt zwycięży, to powinien on zostać zrealizowany. Oczywiście w Poznaniu są różnego rodzaju sytuacje, napięcia, na przykład związane ze sportowym golajem. Budżety obywatelskie mogą rodzić napięcia, ale niezwykle ważnym drugim elementem jest to, żeby budżet obywatelski tworzył pole do debaty, do dyskusji, do kanalizowania tego konfliktu w taki sposób, żeby koniec końców wszyscy byli zadowoleni. Czasami ciężko jest mieć ciastko i zjeść ciastko, ale poprzez budżet obywatelski taka, taka sztuka powinna się udać. Inne ważne elementy to rozsądna wysokość budżetu obywatelskiego. W Polsce straszny problem jest właśnie z wysokością budżetu obywatelskiego. Najczęściej dotyczą to budżety obywatelskie sum ułamkowych, pół procenta, procent pełnego budżetu. No i niestety to, to, to nie, jest, nie są przykłady dobrych sum czy sum, które dotyczą dobrych budżetów obywatelskich. No i myślę, że jest jeden z kluczowych elementów to to, żeby w budżet obywatelski w tworzeniu tych reguł włączać mieszkańców, co już troszeczkę powolutku dzieje się w, w, w różnych budżetach obywatelskich w całym kraju. Teraz wiemy, co to jest budżet obywatelski, wiemy, jakie są jego podstawowe elementy. Skąd budżet obywatelski się wziął? To jest drugie kluczowe pytanie. Wiele osób myśli, że to jest wymysł dwudziestego pierwszego wieku, pewnie gdzieś z Europy, najprawdopodobniej z Niemiec. E, wcale tak nie jest. Budżet obywatelski pierwszy został zorganizowany w latach osiemdziesiątych w Porto Alegre, w brazylijskim mieście. No i to Porto Alegre jest trochę taką legendą, dobrym wzorcem w pewnym stopniu. Przez lata wiele miast bazowało właśnie na tym, na tym rozwiązaniu.
No i tak właśnie też w, w, w Polsce wiele organizacji społecznych, miejskich, aktywistów miejskich, jak zwał, tak zwał, przez lata naciskało władze samorządowe, żeby w Polsce też wprowadzić budżety obywatelskie. Dlaczego jeżeli w Brazylii można organizować budżety obywatelskie, to w Polsce nie można organizować? No i w dwa tysiące jedenastym pierwszy budżet obywatelski został zorganizowany w Sopocie. Później była taka, pojawiła się pewna moda, też poprzez właśnie organizacje społeczne. Kongres Ruchów Miejskich odegrał tutaj dosyć istotną rolę. Z tego co pamiętam, jedna z tez chyba mówiła o budżecie obywatelskim. No i ta fala budżetów obywatelskich rozlała się po, po całym kraju. One funkcjonują do, do dziś, w jednych miastach lepiej, w drugich miastach gorzej. Teraz wiemy, co to jest budżet obywatelski, wiemy, skąd przyszedł. Pytanie, jakie są jego zalety, jakie są jego wady. Myślę, że zalety budżetu obywatelskiego są dosyć oczywiste. Budżet obywatelski powinien pobudzać lokalną społeczność, aktywizować ją, integrować w jakimś stopniu. Konsekwencją często budżetów obywatelskich jest powstawanie różnego rodzaju stowarzyszeń, nieformalnych inicjatyw. I, i, i to są dosyć oczywiste zalety, które wynikają z wprowadzania budżetów obywatelskich w naszym mieście i nie tylko naszym. Ale jeżeli budżet obywatelski jest stworzony niezgodnie z tymi regułami, o których mówiłem na początku, to powoduje on także powstanie pewnych niebezpieczeństw. I tak, jeżeli budżet obywatelski nie jest na przykład transparentny, nie wiadomo, w jaki sposób wybierane są jakieś projekty do realizacji, no to oczywiście wśród mieszkańców pojawia się frustracja. Jeżeli mieszkańcy nie są włączeni w tworzenie, w tworzenie zasad budżetu obywatelskiego, no to nie, nie budzi się w nich pewna odpowiedzialność za cały proces, która jest niezwykle kluczowa. Trudniej krytykować, czy trudniej nie uczestniczyć w czymś, za co nie czuje się odpowiedzialności. No i takich wad, wad jest na pewno sporo, doty-, zwłaszcza jeżeli, jeżeli budżet obywatelski nie, nie spełnia przynajmniej tych podstawowych zasad, o których wcześniej wspomniałem. No i ostatnie pytanie, jak, jaka jest przyszłość budżetów obywatelskich w, w Polsce, w Poznaniu? Ja myślę, że w dużych ośrodkach, gdzie ta presja społeczna i zainteresowanie budżetami obywatelskimi jest bardzo duża, budżety obywatelskie raczej są bezpieczne i, i one powinny trwać. Nie wspomniałem, że jedną z ważnych cech dobrego budżetu obywatelskiego powinno być tak to, że, żeby to on trwał nie przez rok, dwa lata, trzy lata, tylko żeby było to proces wieloletni. Także Poznań organizuje właśnie czwarty budżet obywatelski. Szkoda, że, że dzisiejsze wydarzenie odbyło się W zeszłą środę, ponieważ do niedzieli było składanie projektu, moglibyście Państwo jeszcze złożyć projekt, ale, ale można się jeszcze zaangażować, będzie głosowanie, można uczestniczyć w spotkaniach z radami osiedli, gdzie będą dyskutowane projekty. Niepewna jest przyszłość budżetów obywatelskich w niektórych ośrodkach miejskich, gdzie nie wzięto pod uwagę tych podstawowych reguł, budżet obywatelski się nie udał, nie zrealizowano projektu, mieszkańcy byli źli. No i zamiast zmieniać te reguły, ludzie się, czy władze samorządowe się wycofują z tego projektu. Także ja bardzo serdecznie chciałbym Państwa zachęcić do tego, żeby w budżecie obywatelskim własnego miasta, myślę, że w większości przypadków Poznania, uczestniczyć przede wszystkim poprzez składanie projektów, bo to jest świetna okazja do tego, żeby zrealizować własny pomysł na miasto i, i często, często tak się zastanawiamy się, ach, fajnie jakby tutaj stała ławka, brakuje nam koszy na śmieci, e, może brakuje drogi rowerowej. Budżet obywatelski jest właśnie taką formą, e, czy takim instrumentem partycypacji, który pozwala na realizację, przynajmniej w teorii, e, e, tego typu e, inicjatyw. No i oczywiście, jeżeli złoży się projekt, warto także uczestniczyć w debatach, które, które powinny przy budżecie obywatelskim zawsze być organizowane. No i potem w głosowaniu myślę, że to już jest naj, najswobodniejsza jakby część budżetu obywatelskiego, ale także niezwykle ważna, bo, bo to państwa głos decyduje o tym, który z projektów jest realizowany. Także serdecznie zachęcam do odkrywania tego pewnie już trochę odkrytego zjawiska, jakim jest budżet obywatelskiego, i do aktywnego uczestnictwa w całym procesie. Dziękuję serdecznie.